Cześć, znajdujemy się na stacji kolejowej w Czarlinie, a Czarlin znajduje się w województwie pomorskim, powiecie tczewskim, gminie Tczew. Także zacznijmy od prezentacji tej stacji. Stacja znajduje się na linii kolejowej numer sto trzydzieści jeden, potocznie zwanej magistralą węglową. Generalnie czekajcie, dobra, musiałem odblokować. Mu-, muszę wam powiedzieć, że tutaj pociągi jeżdżą, stoję tutaj dwadzieścia minut, już pojechały dwa składy, no około dwadzieścia minut, bo chyba nawet trochę mniej. Mm, tam chodzi elbląski M K, który robi składankę. W zasadzie już elbląski P K. Tutaj mamy nawet kierunki. Tutaj mamy szlak na Bydgoszcz i przy okazji najbliższy przystanek osobowy w tamtą stronę to Słupkowy Centrum. A tutaj mamy szlak na Tczew i najbliższy przystanek osobowy w tamtą stronę to jakieś górki czy coś takiego, ale najbliższy funkcjonujący to Tczew. Generalnie tutaj mamy mm, rozkład jazdy tej stacji kolejowej i tutaj też. Yy, tych yy, regiaczy jeździ tutaj zdecydowanie mniej niż towarów i T L K. T L K tutaj jeździ całkiem sporo, bo to jest też na Wrocław, na ten, ten, to jest łącznik Trójmiasta z Śląskiem i Dolnym Śląskiem. Generalnie tutaj yy, stacja posiada dwa perony, yy, znajduje się na mm, linii dwutorowej. Myślę, że nawet nie będziemy kadru zmieniać, bo to wszystko ładnie widać, nie licząc tego, że tutaj pod słońce trochę jest. Tutaj mamy jeszcze wiadukt drogi numer dwadzieścia dwa. Także już bez zbędnego przedłużania, na tle przejścia ciekawostki. Także ciekawostka pierwsza. Czarlin właśnie jest węzłem drogowym, ponieważ przebieżdżają przez niego drogi krajowe numer dziewięćdziesiąt jeden i dwadzieścia dwa oraz magistrala węglowa. Właśnie ten porty, kopalnie węgla na Śląsku. Dalej, dalej już druga i ostatnia ciekawostka. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt piątym do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem Czarlin należał do województwa gdańskiego. Także dobrze, to już by było na tyle, a z tego miejsca zdawał dla Was relację Mati zero osiem. Cześć!